Rynek pracownika stał się faktem w Polsce. Z ostatniej edycji naszego badania wynika, że aż 29% ankietowanych zmieniło pracę w ciągu ostatniego półrocza. Zmieniło bądź pracodawcę, bądź stanowisko pracy, pozostając u tego samego pracodawcy. To, co jest znamienne dla rynku pracownika, to sytuacja, w której zainteresowany kandydat, wchodząc do firmy zajmującej się pośrednictwem pracy, wychodzi z możliwością wyboru nie tylko jednej oferty pracy, najczęściej ma możliwość dokonania wyboru spośród kilku potencjalnych nowych ofert pracy. Tutaj jest dość ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o nastroje wśród osób, które brały udział w naszym badaniu, dlatego że 37% ankietowanych nadal obawia się utrzymania swojej aktualnej posady. Przy czym z drugiej strony aż 72% badanych deklaruje bardzo wysoki, jak też na rynki europejskie, poziom optymizmu, jeśli chodzi o możliwości znalezienia podobnej posady do tej, którą obecnie zajmują. Zaobserwowaliśmy również podczas przeprowadzanego przez nas badania wzrastającą dużą otwartość na możliwości zmiany pracy wśród ankietowanych. Ten wzrost to aż 4 punkty. Teraz poziom otwartości na zmianę pracy wynosi w Polsce 111 punktów i jest to jakby jeden z najwyższych wyników, jeśli chodzi o wszystkie kraje europejskie. Kolejnym elementem, który potwierdza, że w Polsce mamy już sytuację, w której należy nazwać rynek pracy rynkiem pracownika, to są powody, dla których pracownicy zmieniają pracę. Aż 44% ankietowanych zmieniło pracę w celu poprawy swoich warunków zatrudnienia i 26% badanych zmieniło pracę ze względu na osobiste pragnienie zmiany. Zmniejsza się znacząco liczba osób wchodzących na rynek pracy, osób w wieku 18-30 lat. Z perspektywy oczywiście tych osób jest to o tyle pozytywne zjawisko, że większa liczba ofert pracy trafia do dużo mniejszej liczby potencjalnych kandydatów. Co istotne, respondenci zwracali też uwagę, że jest to szansa na większe otwarcie się na osoby w wieku 55+, które w Polsce, no niestety tutaj te osoby to nie jest jakby jeden z najwyższych wskaźników zatrudnienia w Europie. Także aż 52% respondentów zwracało uwagę, że jest to szansa dla tych osób, aby znaleźć zatrudnienie. Co bardzo ciekawe, wyniki, jeśli chodzi o ankietowanych w Polsce, znacznie przewyższają wyniki, które zostały osiągnięte w innych krajach Europy.